Hej, dzisiaj mamy piątek i pomyślałam sobie, że to fajna okazja do nakręcenia tego filmiku, ponieważ na sobie mam taki najprostszy makijaż dzienny, make-up typu no make-up, który robię sobie po prostu rano, jak nie mam czasu na robienie czegokolwiek więcej. Podkreślone brwi, podkład, korektor, odrobinka bronzera, ale dosłownie odrobinka, praktycznie niewidoczna, tusz na rzęsy i fru z domu. I w tym momencie jak to zmienić na makijaż wieczorowy, kiedy nie mamy czasu za dużo kombinować, a nie chcemy wyjść w takim stanie z domu, bo po prostu chcemy coś w tym makijażu zmienić, a nie mamy czasu się zmywać i robić go od nowa. Więc dzisiaj pokażę Wam taki jeden mój sposób, który zawsze sobie wykorzystuję, jak chcę urozmaicić ten mój makijaż, zmianę makijażu dziennego w wieczorowy, więc zapraszam. Najpierw oczywiście potrzebny nam będzie bronzer. Mam tu bronzer z Kobo numer 311, który jest bardzo uniwersalnym kosmetykiem. Biorę sobie najpierw puchaty pędzelek do rozcierania i zaznaczam sobie tym bronzerem załamanie powieki. Teraz zmieniam pędzelek na bardziej płaski, również biorę ten brąz i nakładam już go na całą powiekę ruchomą, przyciemniając sobie całe oko. Teraz biorę sobie pędzelek z jakimś malutkim czubkiem, ten sam brąz i zaznaczam delikatnie powiekę dolną, żeby ją odrobinkę przydymić, żeby pasowała do góry. Teraz bardzo ważną rzeczą, jaką lubię robić, jest nałożenie kredki na górną linię wodną oka. W tym momencie wypełni nam to luki pomiędzy rzęsami. I teraz mamy bardzo delikatne brązowe smoki, ale żeby ten makijaż był jakiś taki bardziej wyjątkowy, potrzebny jest mi jakiś opalizujący pyłek. Ja mam tutaj akurat pyłek z Inglota numer 71. Jest to taki piękny kameleon. I właśnie takie produkty robią za nas praktycznie całą pracę w bardzo szybkim czasie. Biorę sobie po prostu płaski pędzelek, maczam go w pigmencie i odciskuję nadmiar na zatyczkę, żeby nie było tego za dużo. I wklepuję w mój brąz.
Zacieram oczywiście granice. Mogę wrócić do pędzelka do rozcierania i rozetrzeć odrobinkę górę, żeby tutaj ten pigment delikatnie zanikał. I tam, gdzie chcę uzyskać mocniejszy efekt, dokładam go więcej. Tam, gdzie chcę mniejszy efekt, daję go mniej. Teraz odrobinka cielistego cienia z Inglota, żeby wyczyścić sobie przestrzeń pod cieniowaniem, żeby wszystko było ładne i estetyczne. Brązową kredkę nałożę też na dolną linię wodną. Wytuszuję jeszcze mocniej rzęsy, żeby to spojrzenie było troszkę mocniejsze. Oczywiście przy takim makijażu delikatnie muszę wzmocnić moje konturowanie i tutaj również użyję bronzera Kobo. Konturówka. Moja ulubiona długotrwała szminka, na której mogę polegać. Naszą metamorfozę makijażu mamy gotową. Nie zajęło mi to więcej niż 10 minut, więc naprawdę szybciutko. U mnie się to sprawdza, więc może po prostu u kogoś z Was też się sprawdzi. Jedyne, czego potrzebujecie, w sumie takie najważniejsze rzeczy, to jakiś brązowy kosmetyk. Najlepszy jest bronzer Kobo, bo jest najbardziej uniwersalny, świetnie się nakłada zarówno na policzki, jak i na oczy. No i oczywiście potrzebujecie jakiś opalizujący pyłek bądź pigment. I świetne pigmenty i pyłki ma Inglot, chyba najlepsze, jakie w ogóle mam w swojej kolekcji. Ale również Kobo robi świetne pigmenty, więc to też możecie sobie kupić. Jakaś ciemna kredka na linię wodną, tusz oczywiście, jakaś pomadka, no i jesteście gotowe, więc mała ilość produktu, mało czasu i efekt taki, a nie inny. Uznajcie same, czy Wam się podoba. Oczywiście, jeżeli macie więcej czasu, chcecie jeszcze bardziej podkreślić ten makijaż, to możecie dokleić sztuczne rzęsy. Ja już dzisiaj nie mam czasu, chciałam pokazać taką minimalistyczną wersję, więc tutaj nie będę doklejać rzęs, ale możecie to zrobić. I ten makijaż automatycznie będzie jeszcze bardziej dopracowany, więc to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy robicie takie, czy macie takie sytuacje, że robicie po prostu takie szybkie przekształcenie makijażu dziennego w wieczorowy. I jak to robicie, jakie macie triki. Bardzo chętnie poczytam. I dziękuję za oglądanie. Widzimy się kolejnym razem. Do następnego. Pa!